Odcinku. Przepraszam, że mówię o dzisiejszym, bo było już, ale to jest dzisiaj, bo był już odcinek, ale to jest dzisiejszy. Nie będzie filmów do niedzieli, bo yy, wam mówię, mam do was dobrą wiadomość, <laughs> a bonus naprawiony jest. I właśnie się bardzo ucieszyłem z jego widoku. Oczywiście kręci się dzisiaj. No ale to jest już dzisiejszy odcinek, nie będzie filmu do niedzieli, bo mam tylko dwa giga, a tam jest nawet... Ile jest wiatraków? Y, chyba jest dziewięć wiatraków. dziewięć wiatraków. No. Tak. Tutaj piszę an. An bonus to jest. No to to by było na tyle na dziś. Jutro nie będzie filmików, no to wszystko na dziś, no to cześć.